Witamy Was wszystkich na pierwszej i jedynej konferencji przed FAME 19. Jak karta została ogłoszona, pojawiły się różne głosy wśród widzów. Niektórzy narzekali, ale wydaje mi się, że to, co działo się na programach, to, co działo się pomiędzy programami, chyba pokazało, że karta jest mocno dymogenna.
Tak, szczególnie chyba tutaj duże kontrowersje wokół Piotra Szeligi spowodowały, że ludzie się bardzo interesują tą jego walką. Ja też, to jest jedna z tych walk, na które bardzo czekam. No i wiadomo, Natan również nie zawodzi. Jestem bardzo ciekawy Natana, mamy go na pierwszym panelu.
Co, spytamy się naszych włodarzy, co sądzą o karcie walk, także zapraszamy włodarzy.
No wiadomo, Wojtek powie, że najlepsza karta w historii.
Zaczynajmy.
Zaczynamy.
Już w najbliższą sobotę gala FAME 19, więc pokażę Wam moje typy, ale zanim to zrobię, to przypomnę Wam tylko, że z moim kodem promocyjnym SEP4 uzyskacie zwrot stawki w formie freebetu do 200 zł, więc jeśli Wasz pierwszy kupon okaże się przegrany, no to otrzymujecie zwrot, a jeżeli obstawicie kupon za zwrócone środki i będzie on trafiony, możecie od razu wypłacić wygraną bez zbędnego obrotu. Przypomnę tylko, że zwrot w przypadku przegranej to zawsze stawka minus 12% podatku, więc jeśli chcecie uzyskać 200 zł freebetu, no to musicie zagrać za dokładnie 228 zł. Szczegóły w linku oraz w przypiętym komentarzu. Zaczniemy sobie od Natana, następnie zaryzykuję na Rybak, Szyszka, Wrzosek, Tybori, Filipek, Karaś, Xayoo, Księżniczka i Arkadiusz Tańcula. Pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SEP4, który da Wam freebet do 200 zł bez dodatkowych warunków obrotu. I pamiętajcie również, że zakłady są legalne tylko dla osób pełnoletnich. Grajcie odpowiedzialnie, ponieważ nieodpowiedzialna gra prowadzi do uzależnień i wiąże się z ryzykiem.
Norbert, opowiedz nam, co się dzieje ogólnie z Martą, bo szła jak burza, wygrywała każdy pojedynek, a teraz ma dwie przegrane z rzędu.
No wiesz, no co się dzieje, wiesz, no takie są już walki, nie? Nie zawsze można wygrywać, wiesz, ja uważam, że Marta ostatnie dwie walki jakby miała na wysokim poziomie, jakby z dobrymi zawodniczkami, przegrała i jedną, i drugą walkę gdzieś tak można powiedzieć minimalnie, także ja myślę, że to jest normalne, no nie zawsze się wygrywa, ja tak uważam.
Natan, chciałbym zrozumieć, dlaczego doszło do takiego starcia między tobą i hejterem, bo usłyszałem takie słowa, że to za te dziewczyny ze Szczecina.
Otóż tak, otóż tak.
Nie, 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 oczywiście, że nie. Zachowałeś się przede wszystkim wszystkich widzów.
Dobra, nie sepleń, do mnie było pytanie do ciebie.
Ja jeszcze chcę uzupełnić tylko, że wy przed konfą chyba się napierdalaliście, nie?
Daj mi odpowiedzieć.
W ogóle gdzieś tam.
Znaczy coś tam było, wiesz, to, ale dobra, już mniejsza o to, mniejsza o to.
No, zdarzyło się, ale go. Mogę dokończyć.
Zachowałeś się bardzo nieelegancko przed chwilą, zanim wchodziliśmy na konferencję, a mianowicie już tam walić to.
Kto we mnie we fronta wjechał?
Podbudujmy mu troszeczkę tego Instagrama, już niech ma, zrobił prywatne konto, wstawił film, który nie powinien w ogóle wyjść do internetu. Nie wiem, czy ty jesteś półgłówkiem.
Nie, filmy, które nie powinny wyjść, nie wyjdą.
Dobrze wiesz, że miałem swoje problemy i dodajesz jeszcze coś takiego.
Pokażę to tylko prowadzącym.
Jeszcze nagranie jest k***a z tyłu nagrane, stary, jaką musiałeś być parówą już wcześniej, że coś takiego naszykowałeś, stary.
Problemy? Tak? Tak? Wiesz co?
To jest...
Z szacunku do twojej rodziny, bo po co rodzina ma cierpieć za ciebie, nie?
A co, nagrałeś materiał godzinny, czy co?
Nie, nic nie mam nagranego. Żeby twoja rodzina cierpiała, nie udostępnię rozmów z tymi dziewczynami.
Stary, ale już udostępniłeś.
Nie pokażę filmów, które kurwa, nie powinienem udostępnić.
Ale stary, śmiało.
Pokażę to tylko...
Jakich filmów?
Słuchaj mnie. Dobra, śmietniku, śmietniku, śmietniku.
Jakich filmów? Czy ty jesteś jebnięty? Przepraszam. No, prawda, prawda.
Widzisz, kurwa, to przez ciebie. Ja walczyłem z nienawiścią do ciebie, a teraz, kurwa, walczę nie tylko za mnie, tylko za wszystkie dziewczyny, kurwa, ze Szczecina, które skrzywdziłeś.
Za to masz listwę, za to co powiedziałeś, masz listwę, teraz będę liczył.
Listwę, kurwa, ty se listwę, wiesz, liście z drzewa,
Tak.
Natan, ja się tylko wtrącę, o jaki filmik chodzi, bo nie wszyscy mają twojego Instagrama.
kurwa, zerwij. Wiesz, to niekoniecznie filmik, filmik to jest tylko dokładka. Jak mówiłem, ja nie chcę, żeby cierpiała rodzina hejtera. Ja po prostu walczę.
Ale co to ma w ogóle wspólnego te nagranie?
Gówno, kurwa, ja teraz moje nie przerywaj mi, daj mi dokończyć, daj mi dokończyć, daj mi dokończyć.
Ale co to ma wspólnego, stary, z tym...
Pecie, daj mi dokończyć. Ja teraz, kurwa, nie walczę za siebie, walczę za wszystkie dziewczyny. A mówiłem, daj mi dokończyć!
Ale stary, co ma to nagranie wspólnego? Co ma to nagranie wspólnego?
Daj mi dokończyć, jak mówię.
No idiota, no idiota, kurwa.
Daj mi dokończyć, kurwa, jak mówię. Z szacunku nie udostępnię tych screenów, tych rozmów. Pokażę to właśnie prowadzącym. Ja walczę za wszystkie te dziewczyny, które skrzywdziłeś, kurwa, w Szczecinie.
Czy ty jesteś, kurwa, jebnięty?
Jesteś... Ja, kurwa, jestem egzorcystą teraz.
Stary.
Ja, śmieciu, rozgrzeszę wszystkie takie kurwy jak ty niemoralne.
Ale co ty sobie...
Wszystkie. Najpierw ty, potem jesteś gorszy niż kurwa Szeliga. Jesteś gorszy niż ten żono pierdolony jebca. I ja mam do ciebie, pecie jebany, nienawiść nie tylko za to, tylko za to, że mam ogromną moralność do związków, do różnych rzeczy. A co, jak ty wykorzystywałeś kurwa, dziewczyny na swoją kurwa, popularność od psa, bo jesteś, wiesz, kto cię stworzył.
Ale stary, w ogóle... Dobrze, okej, Natan, słuchaj.
Wiesz, kto cię stworzył. Jak wykorzystujesz swoją popularność, kiepską popularność, dlatego, żeby wykorzystywać kurwa dziewczyny.
Przecież to ty teraz wykorzystujesz...
Przepraszam, wykorzystywać ich naiwność. Śmieciu.
Ale do czego? Do czego, przepraszam? Do czego?
<laughs> To zobaczą zaraz prowadzący. Mogę teraz pokazać?
Słuchajcie, mamy Władcę Piekieł, mamy egzorcystę.
Ale co ty chcesz pokazać?
Znaczy ja uważam, Natan, tak, jeżeli twierdzisz, że on krzywdził dziewczyny, to może warto by było pokazać, w jaki sposób krzywdził publicznie, bo wiesz, krzywdzenie
No ale chcę zobaczyć.
Chłopaczku.
to jest poważne słowo i
Ale...
Krzywdzenie, wiesz co?
żeby nie krzywdził w
Zachowania niemoralne.
Stary, ale on mi daje takie, on tutaj daje takie zarzuty, że to w ogóle...
przyszłości, jeżeli to jest prawda, to może warto to pokazać publicznie.
Muszę to przemyśleć, ale najpierw bym chciał tobie pokazać, okej?
Ale to jest... To nie jest w ogóle powiązane z tym...
Okej.
Mógłbym tobie? Teraz będzie tego pokażę taki wstępik tobie, potem na backstage'u ci pokażę resztę, dobra?
Ale co ja tam, czy ja robiłem cokolwiek z jakąś
Pokażę ci to.
Dobra.
dziewczyną? Teraz po pierwsze, dobra. Powiedz, czy chodzi tam jakiś, nie wiem...
Po prostu nie chcę, żeby twoja kurwa rodzina, szmaciarzu cierpiała za ciebie, za to, że jesteś idiotą, wiesz?
Ale... Dobra, stawiaj, stawiaj.
Wstawiać mam?
No kurwa, czy ty jesteś p***nięty, stary, co ty mi zarzucasz w ogóle?
Zobaczysz.
Ale co ty zarzucasz mi, stary?
Sylwek zobaczy. Gówno zarzucam, Sylwek zobaczy.
Co to było?
Przecież to są, stary, takie zarzuty, że powinieneś...
Jesteś śmieciem, kurwo. Kurwo, nie żyjesz w tym oktagonie, wiesz? Wyjdzie ci kurwa mózg przez
Ale
No jebnięty, no jebnięty, no.
nos, o tym? Wyjdzie ci nóż.
Dobra, Natan, siadaj.
<laughs> Ty wiesz, co cię czeka, nie?
Stary, stary.
Ty wiesz, co cię czeka, prawda? Szmaciarzu najgorszy.
No dobra,
Natan, ja nie wiem, co
Kurwo niemoralna.
panowie, ale jest tak.
się z tą stało.
Kurwo niemoralna, te wszystkie kurwa dziewczyny.
Czekaj, hejter. Znaczy... Natan, daj teraz sam dokończyć, dobra?
Ja jestem niemoralny.
Bóg mi kurwa pomoże. Bóg mi pomoże, żeby cię ukarać, kurwa.
Hejter, usiądźcie i
Ja jestem...
Natan, przeczytajcie sobie, co to znaczy kurwa Natan.
poprowadzimy dyskusję dalej. Natan!
Natan to jest dar od Boga. I ja jestem tym kurwa darem, w którym rozpierdolę tego szmaciarza.
To jest gościa
I wszystkie niemoralne kurwy.
Egzorcysta, dar od Boga, słuchajcie. Słuchaj, ale panowie...
Natana już nie ma, człowieka już kurwa nie ma.
Dalej nie rozumiem. Jeżeli twierdzisz, że on krzywdził te dziewczyny, to czemu, żeby właśnie to już się nie powtarzało, nie upokarzasz wszystkiego?
Jeżeli niech powie Mariuszek, niech powie Marcinek, Mariuszek, kurwa, ten kopciuszek, kto do mnie, kurwa, zadzwonił, kto się do mnie zgłosił?
No kto? No kto powiedz?
Gówno kto? Prawniczek twój pierdolony, co? Tak załatwiasz sprawy?
Dajcie, panowie.
Prostujmy, chodziło o nagrania, na których, dobrze, przyznam się, okej, jakieś tam nieraz
Nie chodzi na to o nagrania.
Daj mu dokończyć, okej?
substancje zdarzyło mi się zażyć, nie chciałem poruszać tutaj takich tematów. Chodziło mi o takie nagrania, żebyś ich nie udostępniał, dlatego zadzwonił do ciebie mój prawnik. Mimo to zrobiłeś to, więc na pewno będą jakieś tam za to odpowiedzialność będzie musiała być.
Chuja ponoszę, stary, bo to jest publiczne, kurwa. Wysyłały mi to dziewczyny, które krzywdziłeś w Szczecinie. Krzywdziłeś. Wykorzystywałeś się, kurwa, na swoją popularność po prostu. Naiwne, kurwa, dziewczyny.
Ale co ty mówisz, kurwa, ty mówisz w ogóle o czymś innym.
Jesteś obrzydliwcem. I zobacz to, kurwa, Sylwek albo Hubert. Jesteś obrzydliwcem, człowieku.
Ale stary, coś ty sobie wymyślił, kurwa.
Szczerze? Potem powiem, co przy wszystkich ludziach mówił Szeliga, bo to, co on powiedział, to jest gruba przesada. Ale co ty robisz, jest również obrzydliwe. I dla mnie to...
Ale stary, ja nic nie zrobiłem, nie
Nie mów do mnie stary, nie mów do mnie stary, nie mów do mnie stary.
wiem, o co ci chodzi.
Mów pan, mów na pan do mnie, okej?
Dobrze, chłopaki, wy się tutaj...
Kurwo, ja nie wiem.
Nie, mów do mnie pan, panie Natanie, jeszcze raz.
Dobra,
Panie Natanie, no.
Natan, jeżeli nie będziesz miał dowodów, to raczej...
panowie, słuchajcie, to wygląda... Dobry...
Natem pan do mnie.
Hejter, daj mi dokończyć. To wygląda bardzo podobnie jak wasz face to face. I później...
Niech wygląda. I słuchaj mnie, nie, daj mi dokończyć.
Ale daj mi tylko dokończyć.
Ja mam w dupie to, kurwa, że ktoś uwierzy, że go nie lubię, lubię, on dostanie, kurwa, nauczkę.
Nie, nie, nie. Słuchaj, a potem, Natan, chodzi o to, wytłumaczcie teraz tą sytuację ze stacji, kiedy staliście
To już milion razy o tym mówiliśmy, ale
No.
między sobą i normalnie
dostał śmieć, kurwa, listwę, jeśli dostępną.
To ty, kurwa, dostałeś listę, czy ty jesteś
rozmawialiście.
Tak? Gdzie?
pierdolnięty?
Ale chłopaki, pozwólcie zadać pytanie, dobra?
Piękna buźka, nie ma żadnej listwy, cwer.
Natan powiedział w wywiadzie ze mną, że wtedy zliściował cię na tej stacji, prawda?
Nie, to było na odwrót, to było na odwrót.
No.
On mi oddał, co prawda, ale to było na odwrót. Ogólnie to zdjęcie, które wyszło, to jest klatka z filmu, tak mi się wydaje, bo tak to wyglądało, bo jest lekko rozmazane, więc prosiłbym tą osobę, która to nagrywała, na pewno to ogląda, żeby dodała też całe nagranie, bo tam jest kontynuacja tego filmu, gdzie doszło do konfrontacji, więc jednak nie jest to przedstawione do końca.
<laughs> Radzę przypomnieć, że całą sytuację. Ja mam to w chuju. Ej, a co powiesz o Ali?
O kim?
Co powiesz o Ali ze Szczecina?
O Ali?
Aha.
Nie wiem, najpierw mówiłaś jakaś Ola twoja, teraz Ala?
Ola moja, powiedz teraz, czy pisałeś do mojej dziewczyny, wtedy obecnej, bo teraz jestem singlem, Instagram.marcon, ale czy...
Ale ja nie wiedziałem, że to była twoja dziewczyna. Tak, pisałem. Tak pisałem, ale nie pisałem nic takiego, stary, żebym miał tam, nie wiem, z nią coś robić, czy coś, bo ty insynuujesz takie coś.
Tak? Tak? Jesteś cwaniaczek, wiesz dlaczego? Od razu posłałeś wiadomości. Na szczęście pewne rzeczy.
Ale ja wiem, o co ci chodzi, stary.
Pewne rzeczy zostały!
No wiadomość, głosówka, no wiem.
Poczekaj chwilkę, pewne rzeczy zostały, które są zapisane w galerii.
Ale ja też mam głosówki, stary.
Dobra, teraz koleżko, morda.
Ty, Olka, weź zejdź na dół, na szybko trzeba obgadać pewną sprawę.
Tata.
No i co tam jest powiedziane? Natan odpierdala jak chuj. No bo siedziałeś, kurwa, stary, zrobiony, kurwa, w apartamencie i, kurwa, szukałem ci, kurwa, stary, żeby cię ktoś ogarnął.
Ej, ty jesteś popierdolony.
A co tam powiedziałem? No co tam takiego powiedziałem?
Żeby zeszła i z tą porozmawiała, i wtedy jej nagrałeś, kurwa, brudów, pisałeś brudy.
Ja pierdolę, ty jesteś mnie... Żeby zeszła...
Brudów, które nie są brudami, bo one nie są, kurwa, prawdziwe.
Ale stary, ty się gubisz w ogóle, ty najpierw mi mówisz jedno, teraz drugie.
Gubisz się, ty się, kurwa, gubisz w swoim umyśle, kurwa,
Ty mówisz, że ja kogoś...
Dobra, panowie.
popierdolku.
Ty mówisz, że ja kogoś wykorzystuję, a teraz mówisz...
Dobra, zamknijcie się już, panowie.
Co się stało?
Co ty odjebałeś gola teraz, kurwa?
Jeszcze do was wrócimy.
Ale żeś, kurwa, odpierdolił. Mamy tutaj taki bazer, stary, że jak to klikniemy na drugim panelu, to wyjdzie taki...
Ten przycisk, nie? No już za dużo tego pierdolenia.
Robert, co dalej z tą karierą sportową? Trochę wszystko ucichło, powiedz nam, jak to wygląda, bo No, działo się dużo wokół twojej osoby. Co z tą próbką B? Bo wiemy, że miało być. Powiedz nam, jak wygląda sytuacja.
W dalszym ciągu czekam, natomiast tam nic nie będzie innego. Ja jak poprosiłem o próbkę B, to nie wiedziałem jeszcze, o co chodzi. Dopiero później, jak prześledziłem całe to przygotowanie, zrozumiałem, że to niczym się nie będzie różniło, bo na początku myślałem, że to jest jakiś kurwa błąd, dlatego poprosiłem o próbkę B. Czekam na nią, ale wiem, że informacja będzie ta sama. A co dalej z karierą? No jakby ja się nie poddaję, ja wiem, kiedy ta sytuacja miała miejsce. Wiem, że to nie miało wpływu na moje przygotowanie i na każdym wyścigu, już to wielokrotnie mówiłem, ostatni raz to powtórzę, byłem czysty, zawsze byłem czysty i tyle, no. Głupia sytuacja, głupi błąd, nigdy się więcej nie powtórzy, ja się nie poddaję, ścigam się w lutym.
Znaczy widzisz, Robert, ale ty dalej mówisz, byłem czysty, zawsze byłem czysty. No nie, no bo wyszło, że nie byłeś czysty. Ja rozumiem.
Mówię o wyścigu triatlonowym, chodzi mi o karierę triatlonową, no.
No tak, ale właśnie podczas testów tam wyszło, że według mnie ta narracja, ta ciągła ta narracja, że byłem czysty, no to nie wiem, czy to gdziekolwiek zmierza.
Tak, wyszedł metabolit, który był ze stycznia, dla mnie byłem czysty. No dobrze, no może miałem jakiś metabolit, ale on nie miał na to wpływu. Ja nie wiedziałem, że to mam, o tak. Może taka narracja, nie wiem, bardziej cię przekona. Zresztą nie interesuje mnie...
Właśnie też nie powiedziałeś, że to wierzysz, ale dobrze, zostawmy ten temat. Ja bym chciał wiedzieć, jak zrobiłeś sobie na koniec już ten rachunek plusów i minusów tego wszystkiego, w sensie co straciłeś, to jak to teraz wygląda?
Sylwek...
Czy dużo widzów się od ciebie odwróciło, czy dużo sponsorów odbiło?
Oczywiście, że tak. Natomiast no, ja wiedziałem, że będą takie tego konsekwencje. Nie jest to dla mnie żadnym szokiem, zaskoczeniem, więc no, po prostu przyjąłem to na klatę, bo tak trzeba było, no i tyle.
Teraz się będziesz skupiał na karierze Freak Fightera, czy jednak przechodzisz do innej organizacji?
Od początku, kiedy podjąłem decyzję, walka z AJ miała być pierwsza, już wtedy zdecydowałem, że będę to łączył, także ja dalej będę to łączył.
Była tobie, Kuba, proponowana w ogóle walka 15-minutowa.
Ta walka wyszła od strony Roberta. Gdzieś tam do mnie po prostu zadzwonił, umówiliśmy się, spotkaliśmy się i mówi, że wprowadziliśmy jakąś innowacyjną rzecz, typu na przykład jakieś rundy 15-minutowe. No ja mówię, nie no Robert, no kurwa, nikt normalny z tobą się nie będzie bił 15 minut rundy, nie? No nie, no jego największą bazą i największym atutem jest tlen, więc no jakby nie mogę iść ze wszystkim na rękę, bo jakby z tą formułą też no boks tak na dobrą sprawę bardzo lubię boks oglądać i trenować, no ale nie ukrywam, że więcej ostatnimi czasy robiłem zapasów i ten boks no gdzieś tam katuję dopiero od miesiąca, nie?
Czyli wasza walka zostaje 3 razy 3 minuty.
Tak, ale mam pytanie, Kuba, bo było 3 razy 3, 60 sekund przerwy, mówi, że to jest...
A no tak. No.
I czemu zmiana jest?
Tak.
Ty coś wiesz?
No zmiana jest na 90 sekund, nawet z tobą też o tym rozmawiałem.
Okej, czyli u was zostaje 3 razy 3 i przerwy 90 sekund. Chłopaki,
Szyszka coś zapytam, bo Mirek Okniński powiedział, dosyć ostro się wypowiedział na swój temat, nie wiem, czy widziałeś, ale
Tak, znaczy nie widziałem, bo wiesz, staram się go nie śledzić, ale już mi przesłano tą wypowiedź.
powiedział, że jesteś patolem, który umie trzy kombinacje na krzyż i jakby jesteś najbardziej overrated trenerem w Polsce. Jakby, czy tak uważasz?
Super. Znaczy wiesz, ja powiem ci szczerze, że to jest taka rzecz, wiesz, ja też nie chcę tutaj jakby ubliżać Mirkowi z racji tego, że mam teraz możliwość i siedzę tutaj, mam zasięg. Jakby dla mnie ta osoba, no to jest sama swoimi czynami pokazuje, jaki jest i jakie ma sobie zasady i tych zasad po prostu nie ma. Druga sprawa jest taka, że chyba go zabolało nasze ostatnie spotkanie, że teraz to mnie tak bardzo hejtuje. Z tylu trenerów w Polsce sobie upatrzył mnie, więc myślę, że no to też o czymś świadczy.
dlaczego uważasz, że Mirek nie ma zasad?
Kwestia Tego, co mówi, tego, jak wiele razy kłamał w tych wywiadach. Tak samo kwestia...
Z czym na przykład kłamał?
Znaczy, no dobra, no wiesz, nawet kwestia z Szeligą, tak, nikt jakby też wziął Szeligę, co tak naprawdę środowisko to potępiło, całe to zachowanie został wzięty. Jakby to jest decyzja trenera, okej, jego decyzja, ale nie musimy tej decyzji my też szanować. Druga sprawa jest taka, że w jednym z wywiadów powiedział, że jak mu zarzuciłem, że nie zapłacił mnie i moim zawodnikom gali za PLMMA, którą organizował, powiedział, że to nie on, tylko sponsorzy. No to tak samo jak właściciele FMU powiedzieli, nie zapłacimy ci, bo sponsorzy nam nie zapłacili. No wiesz, to wszystko są ewidentnie odbicia piłeczki i kpiny, co on mówi.
Dalej nie uregulował z tobą tej sprawy sprzed wielu, wielu lat.
I z moim zawodnikiem. Tak, i to jest pierwsza sprawa, dlatego powiedziałem i to powiedziałem w wielu wywiadach, że ja osobiście nie dam mu zarobić i nie będę brał żadnej walki z nim, z jego zawodnikami, z racji tego, że dla mnie osobiście to jest po prostu ujma dawać jemu zarobić.
Dobrze, a jeżeli...
A jeżeli moi zawodnicy, tak jak na przykład Paweł walczył teraz z Michałem, chcą to robić, no to wiesz, to jest ich decyzja. Ja osobiście podjąłem taką decyzję i to powiedziałem.
Dobrze, mówisz, że bo nie chciałbyś dać im zarobić. Ja wiem, że Mirek...
Nie, nie im, tylko nie im, bo do Michała czy do innych nic nie mam, bo to są dobrzy ludzie, tylko do trenera Mirka.
Ja wiem, że on chciał zestawić z tobą swojego syna, a gdyby była taka walka, że cała garza trafia tylko i wyłącznie do zwycięzcy, to również nie przyjąłbyś takiego wyzwania?
Nie, nie przyjąłbym, no ja nie walczę, tutaj nie chodzi, wiesz, pieniądze są też istotne w życiu, ale to nie chodzi o to, żeby teraz, wiesz, złamać swoje zasady i walczyć tylko dla pieniędzy, dlatego nie przyjąłbym takiego wyzwania.
Natan, z tego co wiem, od razu na wejściu tutaj na halę poprosiłeś o ochroniarza. Z jakiego powodu?
Nie, ochroniarz został mi przypisany. Zapytałem, czy będzie ochroniarz, czy nie i przyszedł ochroniarz. A wiesz co, szczerze, po tym, co słyszałem na odprawie, no to przydałby się ochroniarz.
Ale to chodzi...
Jeżeli ten półmózg, ten jebany kozo zjadacz, kurwa, ten pierdolony kurwożono jebacz, gada coś takiego, tylko będę mówił skrótami, nie? Wy sobie to powiedzcie. Będę mówił skrótami, bo nie mogę takiego czegoś coś mówić na kanale. Mówi, że ty kurwo, żeby naślę na ciebie ludzi, aby cię za maczetami.
Tak ci powiedział Szeliga.
Tak mi powiedział, świadkowie byli tam, odprawa to była.
Właśnie Natan, tylko Piotrek tak nie powiedział.
To jak powiedział? Tak powiedział.
Powiedział, że on by cię.
A, okej, przepraszam. No to okej, no okej.
A to jest znacząca różnica.
No to Piotrek powiedział, że za mnie maczetą utnie mi łeb, po czym powiedział, że będą mnie gwałcić. No to nie wiem, mi się wydaje, że Piotrek oglądał może Trans TV i sobie podwalał do tego, <laughs> że lubi takie rzeczy z chłopakami, ale no jakby nie mi oceniać po prostu. Dlaczego tutaj nie siedzi Piotrek? Bo nie chce konfrontacji ze mną. A co robi kiedy myśli, że są jakieś kamery, kiedy coś, kiedy kozaczy do mnie? Co on pierdoli wtedy? Co to w ogóle jest, żeby taka osoba gadała, że kogoś za Maczetą, utnie mu łeb i że będą mnie gwa. No w sensie sami sobie odpowiedzcie na to pytanie, czy to jest normalne. Co w głowie takiego cymbała bez mózga, sprutego mewką i sterydami anabolicznymi, jaki proces w ogóle myślowy przychodzi w tym mózgu kurzym, żeby coś takiego powiedzieć? Ja rozumiem, że naprawdę on jest chory psychicznie, ale robić coś takiego i mówić...
Natan, właśnie, a propos bycia chorym psychicznie.
Chorób psychicznych.
Nie.
Ja ci cały czas powiem, ja nie mogę zrozumieć tego, że ty mówisz, że jesteś kimś innym i ty jeszcze nie przegrałeś walki.
Znowu to samo.
O co?
Tak, ja nie przegrałem walki.
Przecież ty masz 0-2.
Nie, Natan miał 0-2.
A ty jesteś kim?
Nie jestem człowiekiem.
Egzorcystą?
Nie jestem człowiekiem. Zobaczysz po walce, kim jestem.
Słuchajcie, ja jestem z innego świata, ale sorry Natan, ale jak ciebie słucham, to normalnie, no, stary, ja ci nie wierzę.
Ja miałem tak samo, jak słuchałem cały czas na freak fightowej gali o treningach, o diecie, o tym, o warunkach, więc wiesz, no, inne światy po prostu.
No tak, tak. Nie no, ale zdecydowanie, stary, no, ja cię nie znam i drażni mnie to, co gadasz.
To są inne światy, wiesz. KSW, UFC, tam o tym można pogadać, ale no, jesteśmy w MMA.
Wiesz co, Szyszka, dziwny jesteś.
Wiem.
Słuchajcie, panowie, w zakład o te 100 tysięcy, każdy z was miał wejść po
To nie lubi mody na sukces.
Tak.
50, jest aktualny czy nie?
Czy ten zakład śmieciu jest aktualny, czy nie? 50 tysięcy ode mnie, 50 od ciebie.
Tak, jest aktualny.
10, tak?
Tak.
Aktualny, okej, że pierwsza runda, że jesteś rozjebany, tak?
Żeby zrozumieć, każdy z was daje do puli po 50 tysięcy i jeżeli hejter wygrywa w pierwszej rundzie, to te pieniądze...
Tak. Nie.
Nie, jeżeli ja wygram w pierwszej rundzie, to ja dostaję całą kasę.
Jeżeli on wygra w pierwszej rundzie, a ja ogólnie jak wygram? A nie, jak nie wygrasz...
Jeżeli wygram w drugiej, trzeciej rundzie, obojętnie jak, hejter dostaje kasę.
To wtedy hejter dostaje.
Hejter musi przetrwać pierwszą rundę.
Ja jestem tak pewny siebie.
Ale ty jesteś kurwa głupi.
<laughs> Ja jestem tak pewny siebie, bo mnie już nie ma.
Ty jesteś naprawdę głupi.
Tego, kto już nie ma.
Ty musisz się wybrać, stary, na leczenie, bo stracisz pieniądze i wszystko.
Tego już nie ma. Nie ma, nie ma. Jest ktoś inny śmieciu, wiesz?
A to nie ma nawet co rozmawiać z nim, bo to...
I zobaczysz, kto, wiesz?
Natan chyba chce do GOAT.
Ja pierdolę.
Zobaczysz. Zobacz, chcę powiedzieć tak.
GOAT!
Natan, ty myślisz, że jakby staniesz się bardziej popularny, jak będziesz tak jechał jeszcze bardziej po Szelidze? No bo wiadomo, teraz nikt, no przesadzam, że nikt, no ale większość ludzi go teraz nie lubi i wiadomo, że będą cię klepać po plecach, ale myślę, że jesteś drugą najbardziej nielubianą osobą na tej gali zaraz po Piotrku.
Nie, nie, nie. Ale ja kocham hejt. Uwielbiam hejt. Tylko że bierz pod uwagę to, że mój konflikt z Szeligą to nie jest, że teraz się do niego przypierdoliłem. On, chyba na Fejmie 16 walczyłem, tak? Z tym no-name'em. Kiedy z Wiejski... O kurwa, <laughs> już prawie powiedziałem, nieważne. Kiedy właśnie walczyłem na 16, on podszedł do mikrofonu, cisnął mnie, pruł się do mnie, ciągle podchodził do mikrofonu. Kiedy byłem w złej sytuacji życiowej nie tylko, podkładał mi kurwa kłody, wyzywał mnie, atakował mnie. A teraz, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie.
Ale Natan, co ty pierdolisz?
Dlatego nie, ja tą kurwę nienawidzę. Zrozum, ja tej kurwy nienawidzę. Ja na przykład mógłbym cisnąć, nie, Karasia czy kogoś za jakieś tam rzeczy, innych ludzi, którzy mieli dramy. Nie cisnąłem. Ja z nim mam konflikt po prostu. Ja go kurwa nienawidzę, tego śmiecia i upokorzę go, wygrywając z nim. W 2024, bo ludzie dalej myślą, że to jest ta sama osoba, to jest inna osoba.
Ale ty...
Przepraszam, nie osoba, bo nie jestem kurwa człowiekiem.
A jakbyś się miał teraz określić, to kim jesteś?
Jeszcze nie wiem, zobaczysz po walce. Ja nie wiem sam, kim jestem.
Natan, ty jesteś jakimś połączeniem Ferrariego i Casio, czy już ci się odkleja?
Nie, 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 ja po prostu jestem pierdolnięty.
<laughs> No.
Chciałbym zobaczyć wasz face to face.
Nie wystawię. Obiecuję na Boga, że rąk nie wystawię. Rąk nie wystawię, obiecuję.
Ja go rozjebię, nie.
Spójrz mi w oczy. Podejdź. Podejdź, spójrz mi w oczy.
Zdarzy się krzywda, no i...
Krzywda. Krzywdę to sam robisz.
Cofnijcie się tutaj, cofnijcie się.
Ale buzujesz, co? Ale buzujesz, co?
Dobrze, słuchajcie, myślę, że zostawimy też na ważenie. Kupujcie pay-per-view famema.tv.
Kurwo, za to zapłacisz, wiesz? Za chwilkę. Za twój honor właśnie. Za to, kurwo, zapłacisz, za wszystko. Chuj mnie to obchodzi. Za to, kurwo, zapłacisz, wiesz? Ja mówiłem, że honorowo trzymam ręce z tyłu. Specjalnie trzymam ręce z tyłu. No, to ci wsadzę w dupę w oktagonie, wiesz? To ci wsadzę w dupę w oktagonie.
Trzymamy za słowo.
Śmieciu jebany. Nie robię.
Że co?
No niestety musiałem, ale tak jak mówiłem na początku, za to wyzwisko jedno policzyłem, tak naliczyłem, więc to jest jakby za to, nie?
Słuchajcie jeszcze raz, hejter, Natan, kupujcie pay-per-view famema.tv.
Na backstage'u, kurwo, zobaczysz, wiesz? Śmieciu jebany. Ale masz
Jeżeli Natan pozwoli,
Dobra, już, daj nam pogadać.
przepierdolone, wiesz? Masz przejebane, kurwa.
Już starczy.
Zapraszam dzisiaj po konferencji przed arenę.
Spoko, zaraz mogę podejść, wiesz? Śmieciu jebany.
proszę mnie nie
Co ty robisz?
Natan, Natan, nie
dotykać.
Gówno robię, dziecko ci robię, wiesz?
wprowadzący. Halo.
Ale widzę, Natan, że ty masz rozcięcie w ogóle na twarzy.
Stary,
Czym on cię...
Stary, jak mi kurwa zajebał z całej nawet nie rozśmiał, jak mi zajebał kurwa w pysk, kiedy mam ręce z tyłu, no kurwa.
za te zarzuty, stary, rozliczymy się nie przed kamerami, to ci mówię, to ci obiecuję.
Ale ty dostałeś mikrofonem, bo masz rozcięte, może warto, żeby ktoś...
Co to kurwa ma znaczyć w ogóle? Nie wiem, czy dostałem, ale mi kurwa zajebał, kiedy ręce trzymałem z tyłu specjalnie.
Nie, z ręki dostał. Z ręki dostał, na pewno.
A ja obiecałem na Boga, że rąk nie wyciągnę, prawda? Powiedziałem tak, obiecałem.
Prawda, prawda.
I co ta kurwa robi? Śmieć jebany. Bez honoru, ty kurwo.
Hejter... A czemu, hejter, nie wytrzymałeś, mimo że...
Masz przepierdolone, wiesz?
Ale ja
Masz przejebane, wiesz?
powiedziałem, ja mówiłem,
Natan, pamiętaj, że tam są też widzowie.
nie rzucaj, tam są ludzie, stary.
Przepraszam, to przepraszam.
Ja powiedziałem mu,
Kurwa, opanuję emocje, sorry.
Ja bym chciał, żeby Natana ten ktoś obejrzał.
Żeby tak, żeby ktoś
Tak.
Nic mi kurwa nie jest, co mi zrobi taki kurwa chuderlak?
go obejrzał, też tak myślę.
Nie, ale po prostu
Nie, kończymy jakby Natan.
Ale nic mi nie jest. Nie, ale ja jestem niezniszczalny.
Prosimy o opiekę medyczną i zejdź Natan z
Nic nie jest, ja jestem niezniszczalny.
Tak.
ochroną, proszę.
Ja bym mimo wszystko nalegał na to, Natan, żebyś ty
Poważnie.
Tu nie ma Natana, jemu się nic nie stanie,
przeszedł sobie tylko jeszcze ten.
Nie, Natan, tak, bo z tego co widać, to leci ci krew tam, więc lepiej to sprawdzić.
spokojnie. No niech leci, uwielbiam krew.
Słuchaj, za 5 dni macie pojedynek, trzeba się skupić
Tak, Natan, ja rozumiem, że tobie nic
Uwielbiam krew.
na tym.
A ty kurwo, mózg ci wypłynie przez nos za to, co ty kurwa robisz i za to, co zrobiłeś teraz.
nie jest, ale kwestie bezpieczeństwa, żeby ktoś cię przejrzał.
I będę to zawsze powtarzał i wszyscy to kurwa zobaczą.
Sylwek, słyszałem pytanie do mnie.
To by było na tyle, jeżeli chodzi o pierwszy panel.
Jesteś obrzydliwcem.
Nie, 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 to jeszcze nie jest
Nikola!
Tak.
Nie.
koniec.
Obrzydliwcem.
Słyszałem pytanie do mnie.
Nikola! Ty musisz kajdanki wyciągać tam z zapasa, z kieszeni.
Ja jeszcze bym chciał przejść do Przemka.
Na te face to face.
Przemek, z tobą ostatnio była dosyć głośna akcja w związku z twoim odejściem z klubu Unique. O co tam dokładnie chodziło? Co było kością niezgody?
Znaczy, wiesz, to już nasza sprawa, ja nie chcę o tym mówić, bo jakby zostawiłem to dla siebie, jedna i druga strona o tym nie mówi, ja jakby, wiesz, odszedłem, poszedłem dalej w swoją stronę. Do wielu osób stamtąd mam duży sentyment i jakby dużym szacunkiem ich darzę, bo spędziłem z nimi 4 lata życia. Temat jest zamknięty, jakby każdy idzie w swoją stronę, każdy robi to, co robił i myślę, że wszystko będzie dobrze.
Norbert, Popo bardzo skrytykował twoje umiejętności trenerskie na aferkach.
Jak możesz skomentować wypowiedź Popo, który powiedział, że dużo chciałeś, a nie do końca ci to wszystko wychodziło?
Ja nie wiem, dlaczego tak powiedział. Wydaje mi się, że akurat moja współpraca z Popo, jego walka, jego przygotowanie i ogólnie jego przemiana, bo wiesz, jak on się zmienił, on schudł wiele, oprócz za tymi kilogramami, które schudł, także jego zdrowie to jest, wiesz, poprawiło się diametralnie. Może jest młody, może nie wiem, może jest, kurwa, odklejony, ale wiesz, jak ktoś, wiesz, mi tego nie mówił mi nigdy tego w twarz, mieliśmy dobre relacje, wiesz, i nagle ja się dowiaduję od jakichś moich znajomych, że, wiesz, siedzi i gada na mnie jakieś rzeczy, że ja miałem oczekiwania. Ja dla niego uważam, dałem mu całe serce. Zresztą trenowałeś ze mną, Sylwek, wiesz, że jakby nawet przy ciężkich przypadkach, wiesz co chodzi, ja daję z siebie wszystko, jak widzę, że komuś zależy, a
Ale czekaj, uważasz, że ja byłem ciężkim przypadkiem?
Bardzo chyba.
wiesz, bardzo ciężkim, ale za to, wiesz, w ciężkim przypadku.
Sorry, że ci przerwę. Zaraz kurwa coś wrzucę ciekawego na tą kurwę jebaną.
Natan, chciałbym, żebyś ty poszedł do lekarza teraz, żeby cię
Dobra, idź już.
Tak.
obejrzał.
Mamy za 5 dni galę, także to jest najważniejsze.
Najlepiej do psychiatry od razu. To wiesz, Sylwek, nawet z najcięższych przypadków, wiesz, jeśli komuś zależy, to wiesz, znasz mnie, że ja staram się dać jakby całe serce, jakby pomóc mu, jakby, bo wiem, jak to jest walczyć. Ja Popowi uważam, nie zrobiłem nigdy nic złego, nic od niego wielkiego nie oczekiwałem. Nawet po walce, jak on skończył walkę, namawiałem go, żeby jakby dbał o siebie, trenował gdzieś tam, wiesz, tą dietę trzymał, bo to wiesz, już nie chodzi o samą walkę, tylko chodziło o jego zdrowie. I gdzieś tam wiem, że trochę miał w to wyjebane, że tak powiem. I tyle, a to co gada, wiesz, dla mnie to jest chujowa akcja, wiesz, nie widzieliśmy się od tamtej pory, gadaliśmy gdzieś tam przez telefon, miał to gdzieś tam sprostować, nie sprostował tego, także no co ja mogę powiedzieć, ja mam, wiesz, wyjebane, ja nie mam sobie nic w tym temacie akurat do zarzucenia.
Łap cel, jak chcesz coś mieć, nie za portfel. Pierdolić gołdę, wiesz, co jest proste. Gdzieś wasz flex, wolę być dalej no name. Hej, zamiast być w takiej topce. Mówią na dzielni, że się tu pojawił nowy gracz. Wiesz, jaki strach ma oczy, ziom, mi możesz mówić strach. Nie skulczy old school, to nie.